W dolach głównych. I graj z Aniołem. W pozostałych rolach. 148. Nabrałaś pewności? Są ci do nauki? Tak, chyba mi się uda. Zrobiłyśmy trzy próby. Spróbujesz teraz sama? Nic nie będę mówić, dobra? Nie, jeszcze nie. Dobrze? Znów zrobimy to razem, a potem ty sama. Inaczej nigdy nie pozbędziesz się lęku. Gotowa? Zaczynamy. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, kanapa. Siedem i znów. Jeden, dwa, trzy, dywan. Jeden, dwa, w prawo. Stół. W porządku. Bardzo dobrze. Teraz zrobisz to sama. Chodźmy do punktu wyjścia. Wrócisz sama, bez mojej pomocy. Podaj mi ręce. Jesteśmy w punkcie wyjścia. Gdzie jesteś? Mogę już iść? Nie, powiem ci. Ja? Już? Tak, ruszaj. Nie strasz mnie. Ruszaj sama. Lepiej nie. Idź. Uda ci się. Oczywiście, że znam to nazwisko. To sława. Chciałem jeszcze trochę zaczekać, ale widząc rozpacz córki, muszę coś zrobić. Możesz mnie z nim skontaktować Izraelu? Dobrze, masz jego telefon? Podyktuj mi. Słucham. Bardzo Ci jestem wdzięczny. Natychmiast do niego zadzwonię. Jeszcze raz dziękuję. Poproszę z doktorem Duranem. Śmiało, nie bój się. Licz kroki. Przecież pamiętasz.

Tapete. Dywan. No, 2. Ojcze. Ojcze. Człowiek. córko. Co to ma znaczyć? Chodzi o moją córkę. W wyniku wypadku straciła wzrok, doktorze Duran. Tak, zrobiono jej badania, ale lekarze, z którymi się konsultowaliśmy, nie zalecają operacji. Byłaby trudna i ryzykowna. Byłbym niezmiernie wdzięczny, gdyby zajął się pan jej przypadkiem. Rozumiem. Wyjeżdża pan na tydzień. Doskonale. Na przyszły poniedziałek przygotuję komplet badań. Dziękuję. Do zobaczenia. Z kim rozmawiałeś? Ze sławnym okulistą. Zajmie się Marią de Jesus? Tak. Możesz być spokojna. Jak powiedziałem, to znakomity specjalista. Chcę zobaczyć wyniki badań, Maliciuj Zoperuję ją? Tego jeszcze nie wiemy. Najpierw musi zapoznać się z wynikami badań, a potem podejmie decyzję w sprawie operacji. Ojcze Anselmie, co ty wyprawiasz? Ana u uczy mnie chodzić. Przeszłam sama od ściany do stołu. Liczyłam kroki. O mało nie wpadłaś na stół. Stoją na nim szklane naczynia. Serio? Nie rozumiem. Przecież liczyłam. Dlaczego nie ostrzegłaś mnie, że wpadnę na stół? Nie zauważyłam, że podeszłaś tak blisko. Siedziałam na krześle. Nic nie rozumiem. Od ściany do kanapy jest sześć kroków. Potem trzy kolejne i jeszcze dwa w prawo. Zatrzymuję się, robię obrót w prawo, znów dwa kroki i jestem przy stole. Na pewno źle policzyłaś, albo stawiałaś dłuższe kroki. Zrobiłam wszystko tak jak przedtem. Następnym razem bardziej uważaj. Wyobrażasz sobie, jakbyś mnie przestraszyła? Mogła się uderzyć, ojcze. Tego się boję. Lepiej przestanę uczyć się chodzić sama. Dlaczego? To nie jest trudne. Ja też mogę cię uczyć. To moja rola, ojcze. Pan Patricio zatrudnił mnie, bym uczyła Mariciu i samodzielności. Tak jak teraz? To był drobny błąd, ojcze. Lepiej dam sobie spokój. Pójdziemy do ogrodu porozmawiać? Pomogę ci. Zaczekaj. Ojciec Anselmo mnie zaprowadzi, prawda? Oczywiście, z największą przyjemnością. Tędy. Powolutku. Teraz przejdziemy przez drzwi. Że też ten wścibski ksiądz musiał się zjawić. Fajnie byłoby zobaczyć Mariciuj na podłodze, wśród odłamków szkła. Gdzie jesteś, babciu? Widzisz mnie? Znalazłam cię. Teraz.